Słyszymy. Witam serdecznie, Dawid Wildstein, dziennikarz Gazety Polskiej Codziennie.
Tak.
Jesteś na miejscu, Dawidzie, proszę cię o informacje najświeższe właśnie z Kijowa.
No, to, co tu się dzieje, jest rzeczywiście dramatyczne. Zresztą ja bym to nazwał po prostu rzezią. Byliśmy z Pawłem Bobołowiczem w momencie, w którym podczas walk Berkut zaczął się wycofywać. Oczywiście wszystko wskazuje na to, że było to wycofanie taktyczne, albo wymiana i wciągnięcie bojowników w pułapkę, albo wręcz wstęp do czegoś gorszego. No i w momencie, w którym szliśmy razem z bojownikami, nie wiedząc właśnie, co się stanie, no zaczął się bardzo ostry ostrzał snajperski. Ludzie przy nas byli no, po prostu trafiani, osuwali się na ziemię ranami postrzałowymi, wnosili przy nas ludzi z poranionymi szyjami. Wtedy mieliśmy jeszcze to szczęście, że nie strzelano dziennikarzy. Następnie przedostaliśmy się do hotelu Ukraina, gdzie stworzono szpital polowy. I tam dopiero zdaliśmy sobie sprawę z rozmiarów tej tragedii. Cały czas kogoś wnoszono. Ludzie na naszych oczach umierali z powodu ran postrzałowych. W pewnym momencie, kiedy próbowaliśmy wydostać się z tego hotelu, my także zostaliśmy ostrzelani, więc już dziennikarze nie są w tym wymiarze bezpieczni. Co gorsza, snajperzy bardzo często nie celują w pierwszą linię frontu, celują w drugą, trzecią, żeby terroryzować. Także na Instytuckiej, jak mówi Paweł Bobołowicz, są wciąż widoczne ciała, ponieważ jest ostrzał prowadzony snajperski do ratowników. Jak ja byłem w pewnym momencie właśnie na, powiedzmy tam drugiej, jakieś dziesięć metrów czy piętnaście od linii frontu, gdzie są ludzie, którzy po prostu pomagają, no to właśnie na moich oczach osoba tuż obok mnie została postrzelona. Wyglądało to bardzo niedobrze, mam nadzieję, że przeżyła, wątpię. Jednocześnie udało się wziąć do niewoli kilku żołnierzy wojsk wewnętrznych. Myśmy ich widzieli. Tak mówię to przy okazji, bo kiedy Berkut bierze do niewoli, to torturuje, a często zabija. Zaś żołnierze wzięci do niewoli przez Majdan w tym momencie się nimi opiekują i usiłuje się opatrzyć ich rany. Niemniej wracając do sytuacji, to warto pamiętać, że Majdan jest w takiej niecce otoczony wysokimi budynkami. Dodatkowo te wysokie budynki są na wzgórzach. Niestety jest to rodzaj po prostu strzelnicy i Berkut z tego korzysta, zabijając ludzi.
No właśnie, bo to, o czym mówisz, Dawidzie, te, te strzały, no wiadomo, że strzelają snajperzy, ale pojawiają się różne sprzeczne doniesienia w zależności od agencji, w zależności od źródeł. Jedni mówią o tym, że są to snajperzy berkutowcy, inni mówią, że są to prowokatorzy, tacy, którzy pojawili się na Majdanie po to tylko, by dodatkowo spotęgować atmosferę strachu. Czy pojawiają się jakieś pierwsze sprawdzone doniesienia o to, kto tak naprawdę pociąga za sznurki, kto tak naprawdę stoi za tymi strzałami, nie licząc oczywiście osób, które pociągają za spust?
Trochę nie rozumiem, znaczy to co pan mówi, to jakiś żart, znaczy Berkut Następuje taktyczne wycofanie się Berkutu. W tym momencie wchodzą bojówkarze samoobrony i nagle ze wszystkich okolicznych budynków strzelają snajperzy. Rozumiem, że to jest prowokacja Majdanu, znaczy jakaś agencja w ten sposób to przedstawia, ale gratuluję jej naprawdę spiskowej teorii dziejów.
No właśnie to jest moja prośba o weryfikację, bo tutaj pojawił się, pojawił się szum medialny i w zależności od doniesień, my w tej chwili tutaj na bieżąco w Warszawie śledzimy różne agencje i faktycznie pojawiają się sprzeczne komunikaty.
Dlaczego mam weryfikować za przeproszeniem,
Stąd moja prośba właśnie o wskazanie o to, jak jest w rzeczywistości.
to jeżeli, jeżeli takie komunikaty, to naprawdę albo ktoś jest bardzo nieprofesjonalny, albo to jest jakiś, za przeproszeniem, propagandzista, który usiłuje sfałszować po prostu rzeczywistość. To jest po prostu zaplanowana akcja. Ona rozpoczęła się w odpowiednim momencie, była związana z działaniami Berkutu. Wszystko musiało być ustalone wcześniej. Snajperzy nie strzelają po raz pierwszy. Rozmawiałem z ratownikiem, który mówił o strzałach w dzielnicy rządowej, przed którą się wycofywał Berkut, więc zaprawdę tam raczej prowokatorów Majdanu przebranych za Berkutowców być nie mogło, którzy strzelali także z kałasznikowów. Przypomnę, że były już wcześniej ofiary jakichś A K. To jest po prostu zaplanowana rzeź. Ktoś, kto mówi, że to są prowokatorzy Majdanu, albo nie jest tu, albo jest idiotą, albo po prostu w tym momencie forsuje ruską propagandę. Inaczej wytłumaczyć się tego nie da.
Mhm. Mówi się też o tym, takie pojawiają się informacje. Tutaj prośba również do ciebie o weryfikację o tym, że Berkutowcy w tej chwili wycofują się z Majdanu. Jak w tej chwili wygląda sytuacja bezpośrednio, jak chodzi o tę kwestię?
W pewnym momencie nastąpiło wycofanie się Berkutowców oraz ewakuacja Rady Najwyższej. Jako że wczoraj widzieliśmy Berkut i było jasne, że Berkut jest w stanie roznieść Majdan, gdyby chciał. No to wycofanie się mogło tak naprawdę służyć tylko jednemu celowi, tak, wprowadzeniu innych jednostek. Obawialiśmy się bardzo, że to będą jednostki wojskowe. Teraz szczęście w jakiejś tragedii takie, że wskazuje na to, że jest to wymieniane jednostki Berkutu, a przy okazji steroryzowanie Majdanu poprzez wciągnięcie go w pułapkę. Um, ponieważ rozmawiałem, znaczy są doniesienia mniej więcej między innymi od wiceprezydenta Tarnopola, który mówi, że z tego co on obserwuje, on jest w okolicach dzielnicy rządowej, to o ile rzeczywiście wycofywały się wojska Berkutu, to w tym momencie przyjeżdżają kolejne autobusy z nowymi, więc oby, oby jednak było to po prostu pułapka i steroryzowanie Majdanu oraz wymiana przy okazji ludzi, a nie, a nie wstęp do tego, żeby weszło po prostu wojsko, bo na pewno Berkut nie wycofał się dlatego, że się przestraszył. On miał wczoraj siłę zdolną ten Majdan zniszczyć.
A ile osób w tej chwili znajduje się na Majdanie w stosunku do wydarzeń z wczorajszego wieczora? Czy to jest tak, że ta liczba cały czas rośnie, czy można mówić mniej więcej o podobnej ilości osób, które w tej chwili są właśnie w centrum Kijowa?
Hmm, powiedziałbym, że podobna albo trochę niższa. Mimo wszystko nie widzę ludzi, którzy dochodzą. Niektórzy, ale dużo mniejsze grupki niż wczoraj, ale no nie musicie się Państwo dziwić. No, przechodzenie na plecy, w którym strzelają do losowych osób z karabinów snajperskich, jest jednak wyrazem wielkiej odwagi, ale jednocześnie jest naprawdę bardzo dużo cywili i to cywili, którzy pomagają, którzy są na pierwszej linii frontu, którzy są narażeni na te strzały. Ta osoba, którą ja na przykład widziałem, nie była bojownikiem, to był właśnie cywil, który pomagał. I oni mimo wszystko ruszają tam pomagać, ale jednak wydaje mi się, że ta liczba jest trochę mniejsza niż wczoraj.
I na koniec jeszcze pytanie, bo wcześniej, nim rozpoczęły się w tym tygodniu te dramatyczne momenty i zdarzenia, Majdan był bardzo dobrze zorganizowany. Działały tam służby zarówno sanitarne, były wydawane posiłki. W tej chwili moje pytanie o to, jak to wygląda. Czy na przykład ranni ci lżej, którzy doznali jakichś drobnych uszczerbków na zdrowiu, mogą liczyć bezpośrednio na miejscu na to, że będą opatrzeni, że zostanie im udzielona pomoc?
Nie mogą w żaden sposób, ponieważ jest taka ilość rannych, że kto wie, czy większość szpitali kijowskich mogłoby sobie z nimi poradzić, jeżeli mowa o lżej rannych. Otwierane są kolejne punkty medyczne, ludzie w nich są bardzo profesjonalni, pracują nieprawdopodobną ilość godzin, nieprawdopodobnym poświęceniem. Otworzyło się Sobór Michałowski, który pomaga, pomaga ratować ludzi. Przy okazji właśnie słyszę o doniesieniach, że jest jedenaście ofiar. Ja z Pawłem widzieliśmy minimum dziesięć, minimum. Moim zdaniem było ich dużo więcej. Wracając do informacji, więc takie cywilne służby, jakbym to powiedział, działają zaskakująco sprawnie, ale one właśnie się opierają na tej cywilnej odwadze, na tych ludziach, którzy przychodzą tam spontanicznie, usiłują pomagać na kościele. Tymczasem, jeżeli mowa o samoobronie, no to od wtorku samoobrona de facto nie istnieje.
Z całego świata wiemy też, spływają informacje mówiące o tym, że przywódcy państw są bardzo zaniepokojeni tym, co się dzieje, wzywają do zaprzestania starć. W Brukseli dzisiaj spotkają się szefowie dyplomacji krajów Unii Europejskiej. Ale pytanie, czy dla osób, które są na Majdanie, w ogóle te sygnały z zewnątrz docierają i czy one cokolwiek znaczą? I pytanie drugie, zarazem bezpośrednio się z tym wiążące, czy możliwy w twojej ocenie jest jeszcze kompromis po tym wszystkim, co wydarzyło się przez ostatnie no, dwie doby już de facto?
No, proszę pana, kompromis tak naprawdę jest funkcją sił, sytuacji i okoliczności, więc nie chcę debatować nad tym, czy on jest możliwy, czy nie. Na pewno będzie to bardzo bolesny kompromis, jeżeli do niego dojdzie. Na pewno jednocześnie na Majdanie jest słaby. Nie wiemy, co się dzieje na zachodzie Ukrainy, tam pewnie jednak Reakcje są bardzo ostre, więc to może być dodatkowa siła Majdanu, ale która w konsekwencji może się obrócić w kierunku wojny domowej. To sytuacja to jest tak wielowektorowa, że nie mam zamiaru snuć tu jakiejś probabilistyki w momencie, w której nie jestem w stanie nawet powiedzieć, co będzie za godzinę na Majdanie. A co do odezw państw Europy, no, wie pan, <laughs> myślę, że jak ci ludzie biegają pod ostrzałem, to ostatnio o czym myślą, to to, czy ktoś się odezwał z Europy. Bliżej Majdanu na scenie mówi się o tych rzeczach, ale no, ci ludzie zajęci są czymś innym, mówiąc kolokwialnie, po pierwsze, którzy walczą, a po drugie, no, bardzo fajnie, że Europa wystosuje list pełen pogróżek, pełny środek oburzenia. Myślę, że Janukowicz bardzo się tym przejmie, ale ludzie Majdanu już stracili zupełnie zaufanie w tej sprawie.
Bardzo dziękuję za te doniesienia z Kijowa na żywo dziennikarz Gazety Polskiej Codziennie Dawid Wildstein.